Proszę Państwa o zajęcie miejsc. Szanowni Państwo, jako pierwszego o zabranie głosu proszę wójta gminy Łuków, pana Mariusza Osiaka.
Czcigodni księża, szanowne poczty sztandarowe, panie senatorze, przedstawiciele władz samorządowych różnych szczebli, przywitani według godności, przedstawiciele służb mundurowych, wszyscy zebrani na dzisiejszej uroczystości, uroczystości podwójnej, uroczystości Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny oraz uroczystości związanych z obchodami Święta Wojska Polskiego. Tradycyjnie od wielu lat gromadzimy się tu na cmentarzu wojennym przy ulicy Strzelniczej w Łukowie, by wspomnieć rocznicę Bitwy Warszawskiej. 105. rocznicę w tym roku obchodzimy. Ta bitwa, która jest uważana za jedną z najważniejszych bitew w historii nowoczesnej Europy, a nawet w historii świata, przyczyniła się w roku 1920 do zatrzymania nawały komunistycznej, bolszewickiej, nadciągającej ze wschodu na Europę. To w owym czasie żołnierze polscy powstrzymali tę nawałę. Dziś chciałbym w imieniu własnym, w imieniu władz samorządowych powiatu łukowskiego, gminy Łuków, miasta Łuków złożyć serdeczne podziękowania wszystkim żołnierzom, którzy pełnią służbę w obronie ojczyzny. Chciałbym również podziękować tym wszystkim, którzy w przeszłości pełnili tą służbę, ginęli na różnych frontach różnych wojen za wolną, niepodległą Polskę. To niezwykle ważne, byśmy tak gromadnie, tak licznie jak dziś czcili pamięć tych wszystkich, którzy dla Polski oddali swoje życie, a ci, którzy dziś pełnią służbę, by mogli ją pełnić w spokoju. Róbmy wszystko, by Polska, nasza ojczyzna, była bezpieczna, była suwerenna, była niepodległa. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji dzisiejszego święta. Wymienieni.